Pierwsze sekundy tego pojedynku. Tutaj bardzo taka skupiona postawa reprezentanta Sparty Złotów, który stara się wyczuć swojego przeciwnika, a reprezentant Szczecina po prostu bardziej taki zdecydowany w swoich atakach, niemniej jednak tam większej krzywdy swojemu przeciwnikowi jak na razie nie wyrządza. I oj, teraz piękny lewy hak na dół, tam po prostu przez łokieć ten cios doszedł, może troszeczkę nawet zbyt niski, ale aż skrzywił reprezentanta Złotowa. Bardziej zdecydowanym w swoich atakach na pewno jest reprezentant Sztormu Szczecin. Słabik Daniel troszeczkę tak nieśmiało to wszystko. Tak mało dynamiki w tych jego ciosach. No nie wiem, może to jest pierwsza runda. Zawodnik jeszcze, jak to się mówi popularnie, niedogrzany i w dalszym ciągu tej walki będzie się rozkręcał. Piękny prawy prosty w wykonaniu Mieszczyńskiego Michała. Trafia w głowę Słabika. Koniec pierwszego starcia.
I za moment. I już rozpoczęte starcie drugie. Zarządzona krótka przerwa techniczna przez sędziego ringowego w celu wytarcia narożnika niebieskiego. No Sabik tutaj stara się <clears throat> zepchnąć do defensywy Mieszczyńskiego, ale to są no, zbyt dynamiczne te ataki.
Licencję ja już mam, bo wyrobiłem na podstawie zaświadczenia, a czekam jeszcze na legitymację związku, nie dam rady. Licencję mam wyrobione wszystkie, mam się wykonać. Tak, ja myślę, że do końca sierpnia powinno to wszystko już gotowe. Wyślę na maila wszystkie powiadomienia i spotkamy się ponownie i powinno to załatwić. No, to na razie trzymajcie się.
Zdjęcie było dobre.
Piękna, piękna akcja Mieszczyńskiego, lewy, lewy, prawy, która... I kolejny prawy prosty. I tutaj sędzia Tomasz Matela naprawdę bardzo słusznie liczy reprezentanta Sparty Złotów, który tak patrząc na niego to już ma chyba trochę dość tych boksów. O, jeszcze dodatkowe sekundy dla dojścia do siebie. I rozpoczynamy dalszy ciąg drugiej rundy. No i w końcówce jeszcze Mieszczyński Michał zadał trzy celne ciosy.
Oni na też.
I przed nami jeszcze trzecie starcie drugiej pary w kategorii 60 kg. Sabik Daniel, Sparta Złotów w narożniku czerwonym i Mieszczyński Michał, Sztorm Szczecin, zawodnik w niebieskim kasku i z niebieskimi rękawicami. No robi co może Sabik, ale tutaj naprawdę no niewiele może. I przyjmuje kolejne serię ciosów w wykonaniu Mieszczyńskiego. No ale na pewno sam start dla reprezentanta Sparty Złotów w tak poważnym turnieju jest wielkim przeżyciem i na pewno doświadczeniem w jego chyba krótkiej karierze sportowej. Patrząc na zadawane ciosy, w płaszczyznę ułożenia rąk przy zadawaniu tych ciosów, no tutaj można powiedzieć, że niewiele godzin spędził na sali treningowej.
Nieśmiertelny Jabłoński. Mistrzostw Rzeszów. 2. Walter Rzeszów. Walter Rzeszów. A wiesz co Walter Rzeszów trenuje? Basia. Basia. No Basia. Maryja. Maryja. I co jeszcze? Wicą Rzeszów, a
I tutaj już w trzeciej rundzie, no można powiedzieć, dominacja reprezentanta Sztormu Szczecin, Michała Mieszczyńskiego.
A Rzeszów Legenda Jałówka. A co jest tutaj? Co tam jeszcze jest?
No piękna akcja. Kolejna. I ostatnie 10 sekund tego pojedynku. Myślę, że już tutaj nic niespodziewanego się nie wydarzy. I naprawdę przeboksowanie trzech rund to jest na pewno wielki sukces Daniela Sabika ze Sparty Złotów. Na pewno wielkiego miłośnika boksu. I tak jak mówiłem, będzie to procentowało w dalszej jego karierze sportowej. Oczywiście, jeżeli nie zniechęci się po tym pojedynku, ale myślę, że chyba nie. Sam przyjazd do Piły to wielkie przeżycie dla tego zawodnika. I tak jak mówiłem, również wielka nauka.
Jest Macola.
Jednogłośne zwycięstwo na punkty.